Już niebawem na jaworznickich łąkach zagości około 40 owiec, których zadaniem będzie pielęgnowanie zazielenionych terenów. Owce pojawią się w rejonie Sodowej Góry i kamieniołomu Gródek w Pieczyskach.
Owce, które bardzo dobrze w tym momencie sprawdzają się jako zwierzęta, które służą do pielęgnacji krajobrazu, właśnie świetnie się wpisują właśnie w działania te, które są w zamierzeniu prezydenta państwa miasta. Rozmawialiśmy dzisiaj na ten temat, czyli właśnie rekultywacja terenów przez państwa, a potem właśnie pielęgnacja już tych właśnie krajobrazów, które państwo mają, no tutaj rzeczywiście bardzo piękne.
Działania są elementem szerokiego projektu realizowanego przy współpracy z Instytutem Zootechniki Państwowego Instytutu Badawczego w Balicach i Zakładu Łąkarstwa Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Taka inicjatywa jest realizowana po raz pierwszy w ramach programu ochrony zasobów genetycznych. Jej celem jest ochrona ras, którym grozi wyginięcie.
To jest, powiedzmy, program ochrony zasobów genetycznych, to jest program ogólnoświatowy. Wzięło się to stąd, że tam w 80. latach stwierdzono, że ta produkcja wysoko, wysoko wydajna eliminuje te rasy takie mniej wydajne, ale bardzo dobrze zadomowione, związane z terenami ich naturalnego występowania.
Bez wątpienia owce są pożyteczne, jednak ich hodowla należy do niszowych. Dzięki programowi hodowcy będą mogli starać się o dotacje. W Jaworznie pojawią się 3 rasy zwierząt z 4 znajdujących się pod ochroną. Jak podkreśla koordynator do spraw ochrony zasobów genetycznych, owce sprawdzają się jako zwierzęta służące do pielęgnacji krajobrazu. Jedzą niepożądane gatunki, jednocześnie wydeptują murawę, odsłaniając glebę. To z kolei ułatwia kiełkowanie cennych roślin. Na jaworznickich łąkach występują rośliny unikatowe, które wymagają ochrony. Wraz z wypasem owiec pojawia się druga część projektu, czyli zasianie nowych gatunków traw, które będą służyć jako pasza dla nich.
Chcielibyśmy wprowadzić mieszanki ekstensywne, aby nie przyrastała zielona masa zbyt intensywnie. Ona ma służyć częściowo jako pasza dla owiec, które mają być tutaj wprowadzone. I myślę tutaj nad gatunkami takimi jak koszczewy, koszczewa czerwona, forma rozłogowa kępowa, koszczewa owcza, nieduża ilość życicy trwałej, ewentualnie jeszcze mały dodatek wiechliny łąkowej.
Zaletą owiec jest także ich łagodne usposobienie i przyjazne nastawienie do człowieka. Dzięki temu owce nie tylko zadbają o wygląd jeszcze niezagospodarowanych nieużytków, sprawdzą się świetnie w zajęciach edukacyjnych z dziećmi i młodzieżą. Podjęta współpraca jest krokiem w stronę ekologicznej edukacji i ochrony cennych gatunków oraz poznania agrokultury, która zanika.